Jesteśmy w Gdańsku po ważeniu przed X T B K S W sto siedem. Z nami Mateusz Borek, witam serdecznie.
Dobry wieczór, witam, witam redaktor Mandesz, number one, pamiętajcie, Super Express Mandesz, number one.
Dokładnie tak, przez grzeczność nie zaprzeczę. Mateusz, Wrzosek de Fries, walka w wadze ciężkiej, czyli, czyli to, co lubimy najbardziej.
Grubo.
siedem lat panuje de Fries na tronie wagi ciężkiej K S W. Czy ty myśl, czy myślisz, że to już koniec, czy jeszcze nie?
Bardzo ciekawa walka, banger, rzeźnia. Wydaje mi się, że tutaj Arek ruszy po prostu piekielnym ogniem od, od samego początku tego pojedynku. No wiadomo, że jak go Phil już, ta zgniatarka nasza z Sunderlandu będzie w stanie gdzieś tutaj położyć na macie, to, to pojawią się, jak mawia Kamil Grosicki, ciężary, dosłownie i w przenośni. <laughs> Natomiast dopóki tych ciężarów nie będzie, no to Arek będzie, wydaje mi się, szalenie groźny dla, dla Phila. Jeśli mówimy o jego szybkości, o jego przekrojowości, o jego kreatywnej stójce, o sile tych kopnięć, sile uderzeń, także no jestem fanem, muszę powiedzieć, Arka Wrzoska, natomiast ym, dzisiaj kilka głosów mnie tak w kontekście Polaka zaniepokoiło, bo, bo widziało fragment treningu De Friesa i podobno bardzo dużo pracował z Aspinallem, który jest moim zdaniem no, też kotem i, i jest, jest wielkim mistrzem i jest zawodnikiem po prostu w kategorii ciężkiej za szybkim dla wszystkich i, i, i się boję, że się przyzwyczaił do szybkich ciosów, ale no ale wiesz co, no fajnie by się zamieszało, gdyby, gdyby się coś wydarzyło po siedmiu latach w tej kategorii ciężkiej, tym bardziej, że Phil podpisał też nowy kontrakt, więc wydaje mi się, że gdyby jutro tutaj Arek zrobił coś takiego spektakularnego, niezwykłego, to i tak się wydarzy rematch na stadionie i to myślę, że może, może wtedy Federacja K S W na przykład zaatakowałaby na ten rewanż stadion Legii.
O, to byłoby coś fajnego. Jak się mówi o tym pojedynku, tak wszystkie to są takie oczywiste rzeczy. Jak Arek to stójka, jak Phil to yy, parter.
No nie, no, no, no umówmy się, no raczej Arek go nie podda.
No wiesz co, ale ja mam takie delikatne jakieś takie przeczucia w sobie, że to może się tak zakończyć w miarę sensacyjnie, jak było u Szpilki z Zimmermanem.
Nie.
Oczywiście Zimmerman to inny rodzaj zawodnika i rywala.
Ja, myśl, ja myślę, że nie. Ja myślę, że raczej to umówmy się tak. Yy, zapraszam na super kolację, jeśli ubije Phil Arka w stójce, albo jeśli Arek podda, <laughs> jeśli Arek podda Phila de Friesa. Nie wydaje mi się, żeby taki scenariusz yy, mógł się jutro wydarzyć.
Okej, dobra, był tutaj też Artur Szpilka, który nie ukrywa od porażki z Arkiem, że jemu z tyłu głowy cały czas siedzi ten rewanż. Artur mówi, że byłoby fajnie ten rewanż stoczyć z mistrzem K S W. Myśli, że jest to możliwe, jeżeli Arek by wygrał z Philem de Friesem, że, że Artur dostanie w miarę wcześnie ten pojedynek?
Ciężka sprawa, ponieważ myślę, że Artur jest takim zawodnikiem, którego, na którego federacja będzie chuchać i dmuchać. Jest zawodnikiem budzącym zawsze wielkie emocje, jest zawodnikiem bardzo dobrym pod względem marketingowym i sprzedażowym.
Natomiast wydaje mi się, że Artur Szpilka nie będzie miał normalnej drogi rankingowej do ewentualnej walki o pas. Jeśli uzna federacja, że warto raz jeszcze dać mu szansę z Arkiem Wrzoskiem, gdyby Arek Wrzosek był mistrzem, no to po prostu Artur Szpilka bez walki, bez wchodzenia na kolejne schodki, wsiądzie do windy i ominie tych wszystkich, z którymi się nie będzie musiał mierzyć, żeby stoczyć wielką marketingową też i sprzedażową walkę z Arkiem Wrzoskiem. Natomiast no jeśli by Artur miał gdzieś tam się piąć po, po kolejnych szczeblach, no to, to ja myślę, że chyba miałbym inny pomysł na Artura Szpilkę w federacji. To powinien być taki gościu, który zawsze budzi emocje, któremu się kontraktuje postaci rozpoznawalne, e, także z drugiej strony, żeby po prostu gdzieś ta sprzedaż, popularność, zasięgi, klikalność, e, zainteresowanie, żeby to szło do przodu i, i znając gdzieś tam, myślę, że nos biznesowy Martina i Maćka, to wydaje mi się, że, że w tę stronę tutaj będzie zmierzała kariera Artura Szpilki.
To nie jest żadna tajemnica, że w poniedziałek dyrektor sportowy K S W Wojsław Rysiewski spotyka się z Łukaszem Różańskim. Taki pojedynek w listopadzie, grudniu z Arturem, rewanż w M M A, to jest gotowa historia dla mediów. Chciałbyś to zobaczyć w M M A?
No myślę, że muszą coś takiego wymyślić i muszą takiego zawodnika kontraktować, żeby na bazie emocji, które jeszcze nie wygasły, które przede wszystkim drzemią, wydaje mi się, w Szpilce, bo on przegrał walkę w boksie w Rzeszowie, zresztą byliśmy obaj na tym pojedynku, żeby mieć, powiedziałbym, taki materiał sprzedażowy na galę pay-per-view, no bo jednak kontrakt ze stacją Kanał Plus jest podpisany w sposób określony, to znaczy dziesięć gal gwarantowanych i dwie gale w systemie pay-per-view. No wydaje mi się, że nawet bardzo ciekawa dzisiaj karta sportowa, ona sama nie jest w stanie przy, powiedziałbym, no takim jednak rozprzestrzenieniu się rynku, przy tylu nowych projektach, przy tylu różnych federacjach, przy praktycznie każdym weekendzie zajętym, bardzo trudno, żeby gala sportowa po prostu odrobiła koszty albo była dobrym biznesem, więc no po prostu trzeba szukać zestawień niestandardowych z różnych światów, najlepiej z jakąś gotową historią z tyłu głowy, a tutaj wydaje mi się, że jest, że jest po prostu easy job. No jest, jest historia, która się wydarzyła, dosyć prosta w zagospodarowaniu w Federacji K S W, która na pewno zdecydowanie lepiej od polskiego boksu umie w promocję.
No właśnie, bo Łukasz udzielił takiego w miarę mocnego jak na siebie wywiadu Mateuszowi Fudali, którego dobrze znamy. Wszyscy dobrze wiemy i znamy Andrzeja Wasilewskiego, że Andrzej Wasilewski po walce Krzyśka Diablo Włodarczyka z Adamem Baskim nie ukrywał, że no, że raczej y, Łukasz <laughs> będzie miał ciężary, jeśli chodzi o ten boks. To chyba w sumie taka jedyna fajna opcja dla, dla Łukasza teraz.
Znaczy wiesz, no nie, nie, nie jestem w menedżmencie Łukasza Różańskiego. Wiemy, jak była prowadzona kariera Łukasza Różańskiego. Dopóki się zgadzały pieniądze z Rzeszowa, dopóki się zgadzały pieniądze od y, przyjaciela i sponsora Łukasza Różańskiego i paru innych sponsorów, no to, to gdzieś ten biznes był opłacalny i się funkcjonował. Jak Trzeba to robić na trochę innych zasadach, no to, to już nie do końca stronom pasuje, albo Łukaszowi Garze, albo dotychczasowemu promotorowi wydatek i koszty związane z walką Łukasza Różańskiego, więc no ja ta, tak mówię zawsze, że szkoda, że ci zawodnicy się zawsze robią odważni po czasie, bo wydaje mi się, że pewne rzeczy były jasne dużo wcześniej, rozmawialiśmy z, o nich wielokrotnie, zastanawialiśmy się, dlaczego niektórzy zawodnicy na pewne tematy nie chcą mówić, a zawodnicy jak to zawodnicy, no zresztą nie tylko z ringu, nie tylko z klatki, też z boiska.
Dużo wcześniej.
Oni, oni zwykle mają bardzo dużo do powiedzenia w rozmowach prywatnych albo w momencie, kiedy zwolniony już jest trener albo skończona umowa z promotorem i wtedy się gdzieś tam pojawiają opowieści z Lasku Bulońskiego. Natomiast w momencie, kiedy, w momencie, kiedy jest właściwy czas, żeby powiedzieć i, i zadbać o swoje, wywalczyć swoje i, i powiedzieć, co było w kontrakcie, ile mi się należy i jak to miało funkcjonować, no to, to trochę strusie, nie? <laughs>
Ty kochasz sporty walki, to wiemy doskonale, boksem zajmujesz się na co dzień, ale chciałbym zapytać też chwileczkę teraz jedno tylko pytanie o piłkę nożną, bo się sporo wydarzyło w twojej ukochanej dyscyplinie. Ty byłeś od początku team Lewandowski, team Probierz, czy tak podchodzisz do tego w miarę umiarkowanie?
Ja jestem zawsze team reprezentacja Polski i nie ukrywam, że kariera Roberta Lewandowskiego dla mnie, nie tylko jako dla komentatora reprezentacji Ligi Mistrzów, ale też przez dwadzieścia kilka sezonów Bundesligi, to, no to było coś wyjątkowego, bo sam się złapałem na tym, że jak Lewy nie strzelił dwóch czy trzech w jednym meczu, to zaczynaliśmy lekko narzekać, a dzisiaj tak naprawdę mamy taki stan martwicy w Bundeslidze Polaków, że nie strzeliliśmy jako polscy piłkarze od dwóch lat, od dwóch lat bramki w Bundeslidze, więc ja tak sobie liczę, to myślę, że skomentowałem pewnie ze dwieście pięćdziesiąt bramek Lewandowskiego w Bundeslidze, ze sto w Champions League, no i myślę, że ze sto, sto dwadzieścia w reprezentacji, więc jestem z nim przez całą karierę. Natomiast też rozumiem, że czasami trener chce pokazać, że żaden zawodnik nie stoi wyżej od, od reprezentacji Polski, bo tu sytuacja była pełna detali, zwrotów akcji, wykluczających się tez, różnych faktów. Natomiast no, w całej reprezentacji Polski to, to ani Włodzimierz Lubański nie był ważniejszy od reprezentacji Polski, ani Zbigniew Boniek, ani Grzegorz Lato, ani Kazimierz Deyna, ani Władysław Żmuda, ani Józef Młynarczyk. Natomiast to chyba też Robertowi nie chodziło o to, żeby być ważniejszym od reprezentacji Polski. Po prostu jakby zawierając to wszystko, co on, co on chciał przekazać w dwóch słowach, czy w dwóch zdaniach, to ja myślę, że mniej nawet się koncentrował na jakiejś takim, takiej antypatii osobistej, bo on nie jest człowiekiem, który czuje taką antypatię osobistą, tylko po prostu chodziło o to, że on nie widział w tym projekcie sensu, że on uważał, że nawet nie ma sensu się spotykać, rozmawiać, mediować, bo I w jego przekonaniu reprezentacja Polski z Michałem Probierzem i ze sztabem Michała Probierza nie będzie trenować lepiej, nie będzie grać lepiej w piłkę. I jakby dlatego zakomunikował taką, a nie inną decyzję. To, co się wydarzyło wszystko dookoła, no to potem wiadomo, są sztaby, jest P R, jest marketing, jest dział komunikacji, no, no taki jest współczesny świat. Natomiast yy, no czekam teraz na wybór. Niech prezes wróci ze Stanów Zjednoczonych i, i jak to mówił kiedyś Zbigniew Boniek, no chciał rower, niech pedałuje, niech, niech szuka tego właściwego selekcjonera.
Nie będę, nie będę cię pytał, kogo byś ty chciał jako trenera reprezentacji Polski, selekcjonera, ale kogo myślisz, że Cezary Kulesza wskaże, to po pierwsze, po drugie, czy Robert wróci do kadry i czy powinien być kapitanem nadal?
Znaczy, po pierwsze to myślę, że Cezary Kulesza to będzie optował za Polakiem, bo chce polskiego trenera, więc jeśli tylko merytorycznie się wszystko będzie zgadzać, jeśli chodzi o pierwszego coacha i sztab, to, to raczej postawi na Polaka. Robert Lewandowski wydaje mi się, że na sto procent wróci do reprezentacji i to już na te wrześniowe mecze, jeśli oczywiście zdrowie będzie dobre. A chyba dla niego w tej chwili to nie jest sprawa priorytetowa, czy będzie kapitanem, bo ja myślę, że już się musimy przyzwyczajać powolutku do, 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 nie, do takiego stanu rzeczy, że, że czasami się zdarzą zgrupowania bez Roberta Lewandowskiego, gdzie on będzie czuł, że, że to jest ten taki moment, że nie dam rady, że jest gorzej w głowie, że jest gorzej w nogach. No i chyba nawet yy, nie wiem, czy sam już by się nie wolał koncentrować stricte na takich obowiązkach boiskowych, żeby dać siebie maksa, strzelić bramkę, zrobić coś super jeszcze wielkiego dla reprezentacji, a, a nie brać jednak odpowiedzialności za, za cały zespół. Więc ja nie wykluczam, że w ogóle nie będzie to przedmiotem sporu, ani nawet głębszej dyskusji, ta opaska kapitańska przekazana, przekazana Piotrkowi Zielińskiemu.
To na koniec wracamy do sportu walki. Obiecałem ci, że dopóki Tomasz Adamek nie wróci między liny albo do klatki, to zawsze będę cię o niego pytał. Tomek Adamek w rozmowie, jeżeli się nie mylę, z Interią zdradził, że wraca jesienią. Ty mówisz, że planujesz duży, duży event jesienią. Powiedz mi, na czym sprawy stoją teraz?
Na tym, że słyszę, że Tomek w tej Ameryce to cały czas walczy <laughs> z przeciwnościami losu, tak? E, I, i, i sam ze sobą czasami walczy. Natomiast wiesz co, nie ma konkretów. Nie ma konkretów, rozmawiamy z dużym partnerem telewizyjnym, bo wiadomo, że ta gala, tak jak ci powiedziałem parę tygodni temu, jedyna szansa, żeby to się zbilansowało, to to musi być system pay-per-view, a znasz też Adamka. On dziennikarzom i kibicom mówi, że no chciałby powalczyć. No i wszystko się zgadza, bo w sumie zawsze zawodnikiem był takim, że nie wybierał rywala, jest mu obojętnie z kim walczy, gdzie walczy, czy w klatce, czy w ringu, dla jakiej federacji, dla jakiego promotora, na jakiej gali, to jest mu to kompletnie obojętne. Natomiast już nie jest obojętne to, co się wpisuje w kontrakt, czyli, czyli mówimy o, o kwocie za walkę i, i po prostu no to nie jest tak, że, że Tomek Adamek chce sobie przyjechać do Polski i zawalczyć, żeby zawalczyć. Tomek Adamek chce przyjechać do Polski, mieć normalny kamp, na który, na który oczywiście znajdziemy sponsora, a potem no po prostu się musi wszystko zgadzać, jeśli chodzi o włoską firmę Cassucci. Jak się nie będzie zgadzała włoska firma Cassucci, no to walki nie będzie. I to jest, i to jest yy, proste jak, jak nie wiem co, no wymyśl sobie coś, coś. <laughs> No jak flet prosty, o.
Coś sobie dopiszemy, to teraz...
Niech będzie.
Jak, to teraz już naprawdę na koniec Mateusz Borek, jutro będzie kilka godzin w klatce, ciężka robota. Powiedz mi, jak spędzasz taki wieczór, bo jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody, nad morze mamy dwieście, tam, czy tam nawet sto metrów. Czy Mateusz Borek rusza na plażę i imprezuje, czy spokojnie w pokoju?
Nie no, byłem już na plaży, przeszedłem się, zjadłem rybkę, a za chwilę idę z przyjaciółmi na, na kolację. Mam tutaj bardzo szerokie spektrum znajomych, kumpli ze dwóch przyjaciół w Trójmieście, więc no to jest też taka okazja, żeby się spotkać, bo każdy jest tak zajęty na co dzień swoimi obowiązkami, że, że nie ma na to szans. Także mm, sympatyczny, sympatyczny wieczór, ale też nie przesadnie długi, bo jutro trzeba wstać i, i jednak wiesz, no ludzie myślą, że my zaczynamy o dziewiętnastej. Ja tak naprawdę za każdym razem w sali muszę być z wyprasowanymi rzeczami przed godziną szesnastą, bo o godzinie szesnastej zaczyna się próba, ponieważ siedemnasta trzydzieści otwierają się bramy, no więc wiadomo, że próba się musi skończyć przed otwarciem bram, więc wtedy, wtedy to jest taki moment, żeby iść do garderoby, wymalować się, przebrać, gdzieś tam sobie jeszcze przemyśleć parę, parę rzeczy, odświeżyć i, i ruszać od godziny dziewiętnastej najczęściej na antenę. Jutro chyba nawet wcześniej, o godzinie osiemnastej, bo, bo robimy godzinne studio, żeby, żeby gdzieś tam rozpędzić tę machinę pod tytułem X T B K S W sto siedem. Natomiast No natomiast no to, to, to jest tak, że praktycznie ja jestem po śniadaniu, przejdę się na spacer, zjem lekki lunch i ja piętnasta trzydzieści wyjeżdżam z hotelu. To, to, to także mm, w sumie moja praca, no to tak przy okazji gali K S W najczęściej trwa około dziesięć godzin, czyli od piętnastej do, do pierwszej w nocy. Wiadomo, że potem człowiek tak nie może zasnąć do trzeciej, czwartej, przewracasz się, przyjdziesz, pogadasz z ludźmi, no i wyjeżdżasz rano i, i, i dopiero czujesz, że, że z ciebie pewne rzeczy tam schodzą. Niedziela czy poniedziałek to są takie, takie najtrudniejsze dni.
Widziałem, że hotel witał Cię w pokoju Voice of K S W, więc dziękujemy Voice of K S W za rozmowę i życzymy dobrej zabawy w sobotę.
Nie, wiesz co, to jest też hotel zaprzyjaźniony, pamiętasz, tutaj znam praktycznie wszystkich, bo po pierwsze tutaj zawsze śpimy z Federacją K S W, po drugie jak robiłem galę Adamek Haumono, to też tutaj wszyscy goście, wszyscy zawodnicy spali w hotelu Novotel, więc paru ludzi jeszcze z tamtej ekipy zostało i no wiesz co, no to są małe gesty, ale przyjemne gesty, małe gesty to są tak naprawdę duże gesty, które gdzieś tam budują relacje na lata, także zawsze jest to dla mnie coś, coś sympatycznego, przyjemnego. Serdecznie dlatego też podziękowałem od razu w mediach społecznościowych, bo, bo w sumie nic się z tym nie wiąże, nie muszą tego robić, a to zrobili, prawda? Ktoś tam musiał przyjść. Ja oczywiście dałem kawałek, kawałek tylko tego lustra, bo tam, tam był taki no, osobiste przesłanie do mnie na całe to lustro z tym, z tym zdjęciem, także no nie o wszystkim trzeba mówić, ale, no, ale przyjemna historia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.